Witajcie, to ja Alik.pl w kategorii karaoke dla dzieci i mój drogi asystent.
Cześć 33.
Teraz śpiewam piosenki dla dzieci Kaczka Dziwaczka 3, 4.
Jest! Tu, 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 tu. Nad rzeczką opodal krzaczka
Mieszkała kaczka dziwaczka.
Lecz zamiast trzymać się rzeczki
Robiła piesze wycieczki.
Raz poszła więc do fryzjera.
Poproszę o kilo sera.
Tuż obok była apteka.
Poproszę mleka piszczeka.
Z apteki poszła do praczki.
Kupować pocztowe znaczki.
Gryzły się kaczki o kopnie, a niech tę kaczkę gęś kopnie.
Nosiła jaja na twardo
I miała czubek z kokardą,
a przy tym na przekór kaczkom
przestała się wykałaczką.
Kupiła raz matku paczkę,
Wypisać list drobnym maczkiem.
Zjadając tasiemkę starą,
Mówiła, że to makaron.
A gdy połknęła 2 złote,
Mówiła, że odda potem.
Martwiły się inne kaczki,
Co będzie z takiej dziwaczki?
A wreszcie znalazł się kupiec.
Na obiad można ją upiec.
Pan kucharz kaczkę starannie
Piec jak należy wytwarnie.
Lecz obiad podając,
Bo z kaczki zrobił się zając.
W dodatku cały w buraczkach. Taka to była dziwaczka. Trakwa, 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 trakwa.
Indiana. Do
widzenia. Żegna was Alik.pl i mój drogi asystent.
Cześć, 33.
Do zobaczenia.
Pa, ludziki.